On the run from my given disaster. Speed away from the holy my pride. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the roads and end. Lost my head over my back between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving. In the heat from a hot California, I forgot how you looked like in rain. I swear I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on. But you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving.
Szybka akcja paczkomat. Znowu troszkę, wiecie, z Vinted. Tam jeszcze coś zostało. Jakbyście mieli ochotę, yy, moje Vinted zawsze macie na dole, także wysyłamy. A Nadusia co tutaj wzięła ze sobą?
Hulajnogę na
Hulajnogę. Jeszcze szybciutko do Dino wskoczymy, bo nam się worki na śmieci skończyły, wiecie? Dobra, no to lecimy.
Mama, wiesz, że można nawet...
Dzień dobry, kochani, witajcie w nowym vlogu. Jeszcze tak mówię trochę przez nos. Jeszcze katar nie odpuszcza. Co ty wcinasz?
Jajo.
Jakie jajo?
Kinder.
No. W każdym razie, słuchajcie, tak jak widzieliście, nagrałam wam taką przebitkę, jak ja układam moje włosy na tą e, suszarko lokówkę, ponieważ pojawiły się takie głosy, że chcielibyście zobaczyć. Ja, tak jak mówiłam, nic nadzwyczajnego, raz, dwa, trzy i gotowe. E, powiem wam szczerze, że tak jak właśnie patrzyłam, e, to niecałe siedem minut zajął materiał, wiadomo, dla was pójdzie w przyspieszeniu, ale no właśnie, siedem minut, e, słuchajcie, zajmuje mi tak naprawdę stylizacja włosów codziennie, więc myślę, że całkiem dobry czas. Myślę, że całkiem dobry czas. Um, także to to. Na śniadanko były naleśniki, tak?
Tak. A zaraz się Bibson z wami przywita.
Zaraz się Bibcia przywita. No, Bibi ma teraz takiego, słuchajcie, smaczka. To jest taka walka ze smaczkiem, prawda?
E, I dzisiaj po południu, moi drodzy, my mamy taki plan, że podjedziemy do Sinsay, bo przyszła nasza bardzo maleńka, ale jednak e, paczuszka. E, co tam będzie? Nie mówić, bo to dla Bibi niespodzianka, tak?
Może sobie dać czekaj,
Aha, bo jak Bibi usłyszy, no to nie będzie niespodzianki, tak? No dobra, to nie powiem, to później pokażemy, co nie?
Mhm.
Okej. Okay. Muszę też podjechać do Rossmanna, bo kilka rzeczy mi się skończyło, takich właśnie typowo rossmanowych. I wieczorem, słuchajcie, mam jeszcze y, paznokcie. Tak mi się posypały. Nie wiem, o co chodzi, ale po prostu tak. Tutaj zobaczcie, z kciuka yy, zszedł tytan. Widać to? O, proszę bardzo. Tak samo tutaj środkowy palec. No tragedia, nie wiem, o co chodzi, także dzisiaj e, paznokietki, bardzo się cieszę, no bo już nie mogę na to e, patrzeć. Nie wiem jeszcze, jaki kolor e, wybiorę, także to zobaczymy. W ogóle ten jest praktycznie taki jak moja bluza. No, więc taki plan, kochani. I jeszcze tak chciałam sobie chwilkę z Wami porozmawiać na temat kuchni, z racji tego, że pokazywałam Wam te projekty, mm, które gdzieś tam e, udało się przygotować. Cześć Bibi! Pojadłaś smaczka?
Nie.
Chyba nie zjadła do końca, prawda?
Nie.
I jeszcze tak szybciutko chciałam sobie z Wami porozmawiać na temat kuchni. Pokazałam Wam dwa projekty z racji tego, że no jednak prosiliście, aby ten content remontowo-mieszkaniowy był. Ja też nie ukrywam, bardzo chcę oczywiście pokazywać Wam każdy, nawet najdrobniejszy postęp. No i właśnie tutaj wjechały akurat dwa projekty i też Wam się to w większości spodobało, dlatego że już możecie po pierwsze, nie wiem, złapać jakąś taką drobną inspirację, tak jak niektóre mi pisały z Was, ale też no mniej więcej widzicie, co mi się podoba, czyli kuchnia zachowana jednak w bieli, e, złote uchwyty, do tego jasny blat, e, taki wiecie, po prostu ala drewniany, bo to drewno raczej nie będzie, e, ale to taki beżowy odcień drewna, o, jeżeli chodzi właśnie o kolorystykę. No i tak jak mówię, możecie też zobaczyć, jak to w tej przestrzeni będzie się um, rozkładało, jak to zostało po prostu zaplanowane, no bo jak widzieliście, te projekty bardzo są do siebie zbliżone, jeżeli chodzi o układ e, mebli. Natomiast słuchajcie, no pojawiły się też już takie głosy na zasadzie nie rób piekarnika tutaj, zrób sobie gdzieś tam, e, jakby nie wiem, czy tam półki takie głębokie, a nie takie. Ja powiem szczerze, że jakby tutaj też nie proszę o rady w żadnym, w żadnym stopniu, dlatego że ja dos- dosłownie i dokładnie wiem, jak ma ta moja kuchnia wyglądać. Tak samo w ogóle jak wszystko w tym mieszkaniu, dlatego ja jedynie, wiecie, pokazuję, ale jeżeli oczywiście będę miała z czymś jakąś tam zagwozdkę, czegoś nie będę pewna, będę miała do wyboru jakieś tam e, opcje czy coś, no to najprawdopodobniej tutaj skorzystam z, z pomocy Waszej i, i zapytam wprost, co myślicie, jak, jak wam, jak Wam by się to widziało, czy tam co jest lepsze, to czy to. No bo wiecie, że ja tak robię, bo bardzo lubię Wasze zdanie i Waszą pomoc, aczkolwiek w momencie, kiedy ja jestem czegoś pewna, to wiecie, nikt nie jest w stanie mnie odwieść od tego. A ja, jak wiecie, przeżyłam już takie dwie swoje kuchnie, jedną w naszym takim dawnym domku, który później sprzedaliśmy, potem drugą w tym miejscu, gdzie mieszkaliśmy jakiś czas. Natomiast obie te kuchnie nie były zaplanowane, zaprojektowane w żaden sposób przeze mnie, one już tam po prostu były, ale ja na ich podstawie nauczyłam się tego, co jest mi potrzebne, co mi się przyda, jak to ewentualnie miałoby wyglądać w moim miejscu już takim docelowym zamieszkania. I to też jest bardzo fajne doświadczenie, no właśnie tak jak mówię, bo wtedy człowiek jest pewny, idzie po prostu po swoje pewnie i to ma być tak, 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 koniec, kropka. Mm. Jakby tak jak mówię, no ta wygoda gdzieś tam, co mi będzie poręcznie, już też jest mi znana. Dlatego tutaj jakby wiecie, ja naprawdę mam em, totalny obraz tego, jak chcę, aby to wyglądało, totalny obraz tego, jak chcę, aby wyglądały, czy to właśnie mają być szuflady, czy półki i jak widzieliście, na, jeżeli chodzi o dół kuchni, stawiam absolutnie na szuflady. W niektórych tych e, większych szufladach będą także ukryte szuflady, tak więc to nie jest tak, że będę miała, wiecie, taką ogromną szufladę mm, i już, tylko będą na przykład właśnie ukryte szuflady i wówczas mam dostęp do wszystkiego, do wszystkich rzeczy. Także tutaj nie ma mowy o jakichś głębokich półkach, bo półki będą jedynie na górze e, kuchni i one są standardowej głębokości, więc tutaj jakby nic nadzwyczajnego i nic ponad to e, nie wymyślę, bo będzie to zwyczajny standard głębokości. No, także kochani, to tak pokrótce, ale oczywiście fajnie, że dzielicie się swoimi spostrzeżeniami. Ja tak jak mówię, no gusta są różne i ktoś by wolał pójść w jakąś taką odważniejszą kolorystykę, ktoś by jeszcze inny układ wymyślił, natomiast dla mnie ten układ będzie taki w stu procentach właśnie idealny i tak jak mówię, piekarnik z mikrofalówką koniecznie chcę mieć w słupku, ponieważ taki słupek miałam dwukrotnie właśnie w każdej z tych poprzednich kuchni, z których korzystałam. I bardzo dobrze mi się to sprawdziło, więc ja na ten moment nie wyobrażam sobie już piekarnika poniżej, wiecie, w tym, w tym ciągu szafek e, nisko. Ale oczywiście, jeżeli są osoby, którym tak jest wygodnie, to ja też to szanuję i jakby nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Tak jak mówię, każdy sobie robi pod siebie, żeby jemu było wygodnie, żeby jemu się dany patent sprawdzał, żeby jemu um, przyjemnie się po prostu tam gotowało, spędzało czas w tej kuchni. No, także tak. Dobra, kochani, o planach na dzisiaj Wam powiedziałam, o kuchni troszkę porozmawialiśmy i przyszedł mój pies. Przyszedł mój pies, co by chciał? <laughs> Nie. Także, kochani, meldujemy się za jakiś czas.
Mój piesiu. Dobrze.
Kto to tupta z taką wielką paczką? A tam tylko trzy rzeczy, prawda?
Mhm.
A paczka olbrzymia. Zaraz pokażemy twoim widzom.
Może żeby się nie potukły. Albo coś.
Uwaga, no, żeby się nie potłukło, tak jest.
Naciśnie, to one tak szeleszczą.
To z- zrób prezentację na dzień. Przede wszystkim, co mamy? Kaczuszkę, tak? Dla Bibi.
Kaczuszkę, która szeleści.
Mhm, tutaj niżej. O, tak, szeleszczą jej skrzydła, tak jest. I to jest psia zabawka, także nowa kolekcja e, dla zwierzątek.
Mydelniczkę.
E, widziałam, że jest na Sinsayu różnych rzeczy, różnych gadżetów. No i Nadusia wybrała dla Bibi tą, o, to kaczuchę. Co tu jest?
Mydelniczka.
Maselniczka, kochanie. Zaraz otworzymy i, i, i pokażemy.
Mydelniczka.
A tutaj takie fajne mydełko. Ja wam je pokazywałam na Instagramie.
I to się tak
Co tu się robi? Naciska i będzie ślad czego?
naciska. Łapki.
To czekaj, zaraz zaprezentujemy, czy to działa, bo na Instagramie jak to wrzuciłam, to się dziewczyny zastanawiały, czy to będzie działać, czy faktycznie będzie taki ślad. Uwaga. Działa! Ale ładna łapka. O, Bibi, oddawaj tą zatyczkę. O, jak...
Tylko raz nacisnę.
Ale jak pachnie takimi truskawkowymi lodami. Super.
Ej, to ja idę myć ręce.
<laughs> No właśnie, i dałam wam znać o tym na Instagramie, ale powiem wam szczerze, że to już było na wyczerpaniu w momencie, kiedy to kupowałam i dosłownie za mm, jakąś godzinę, dwie nie było już tego wcale. Nie wiem, czy wróciło. Musicie zaglądać na stronę Sinsay, ale fajna taka frajda dla dzieci, jakby nie było. A w tym kartoniku nie mydelniczka, a maselniczka. dwadzieścia złotych bodajże kosztuje. Czekajcie, zaraz to tutaj, tak. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale zobaczcie, no przepiękna, taka uniwersalna, więc stwierdziłam, póki jest, to biorę, do mieszkanka będzie jak znalazł. A w Rossmannie dwie rzeczy, które kupuję od jakiegoś czasu, od dłuższego czasu oczywiście sięgam po Fluff, balsam do demakijażu. Właśnie kończy mi się, tak więc musiałam kupić kolejne opakowanie. Niestety nie ma promocji na ten produkt aktualnie, czyli niecałe dwadzieścia cztery złote w cenie regularnej i podobnie chyba dwadzieścia trzy złote ten szampon i to też już, to też już jest któraś moja butelka, bo bardzo, bardzo go polubiłam i to jest szampon balansujący marki Only Bio do przetłuszczającej się skóry głowy. Naprawdę świetnie się u mnie spisuje, także te kosmetyki właśnie są na wyczerpaniu, więc musiałam szybciutko zrobić sobie zapas.
Driving along the road tonight, lost my head of my back between the jars and bottles.